Dzień dobry, dzień dobry, kochana Dorotko, witam serdecznie, kochani. Chciałem poczytać troszeczkę Słowa Bożego. Mam trochę czasu, więc wykorzystam, aby podzielić się, pomodlić, wzmocnić nasze serce, naszą wiarę. Dla tych, którzy są na początku drogi, dla tych, którzy są jeszcze niewierzący, więc wiara rośnie przez słuchanie, przez czytanie i to jest niesamowite, że możemy się dzielić tym słowem nieustannie i tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy wiedzieć, jest zapisane w kartach Biblii. Dziękuję Panu Bogu, że mogę to czytać krok po kroku, rozważać, yy, tłumaczyć w Boży sposób. Proszę tutaj, aby obecność Ducha Świętego była najważniejsza. Chciałbym też nauczyć każdego z nas, żebyśmy zapraszali autora do czytania Słowa Bożego, autora do tego, co teraz tutaj będę mówił, żeby on wszystko objawił, bo on jest Duchem Prawdy i tylko on może to wszystko dać zrozumieć. Panie Boże, ja Ci dziękuję za ten czas, jaki mi dałeś tutaj. Dziękuję Ci za wszystkie sytuacje, jakie doświadczam, przeżywam. Dziękuję Ci, że mogłem umrzeć dla Ciebie i zrozumieć świat duchowy, że wszystko jest opisane, że nie jest to nam obce. Dziękuję Ci za konstytucję Bożego Słowa, że wiem, jak się przechadzać tutaj na ziemi, aby być w Twojej obecności. Dziękuję Ci, Panie Boże, za Facebook, za YouTube, za braci i siostry na całym świecie. Dziękuję Ci, Boże, za ostatnie tygodnie wielkiego dzieła Bożego błogosławieństwa dla ludzi bliskich, zmartwionych, którzy odnaleźli drogę, Panie. Modlę się za tych, którzy jeszcze się buntują, nie rozumieją, nie wierzą.
jeszcze trwają bardzo w religijno, religijnych, religijnych zasadach, które są dalekie od Bożego Słowa. Panie Boże, chcemy wszystko czytać, zachęcić bliskich, którzy są po prostu poszukujący. Dzień dobry, Julko, Juleczko, dzień dobry, Teresko, cześć kochana. Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym, żeby te słowo, które dzisiaj będziemy mówić o radykalności z uczniostwa, czyli radykalny uczeń to jest ten, który głosi słowo, zachęca innych, który uczy innych, jak być blisko Boga i opowiada, jak można zmienić swoje życie i zrozumieć Ewangelię, dobrą nowinę o Chrystusie. Kiedy jesteśmy Mu posłuszni, Pan Bóg mówi do nas: opamiętaj się, pokutuj, daj się ochrzcić na odpuszczenie grzechów, a otrzymasz dar Ducha Świętego. Więc Bóg dał nam zasady, które są w Biblii, dał nam zasady, wytłumaczył nam, jak się wydarzyło z pierwszym upadkiem ludzi, pokazał nam, jak powrócić przez jednego naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy mogli być zbawieni w Nim. Pokazał mi, pokazał nam, jak kochać bezwarunkowo, kiedy z Nim przebywamy, bo sami od siebie nie możemy tego wygenerować. To nie ma tak. My kochamy do jakiegoś stopnia, a jeśli ktoś nam nadepcze na, na, na piętę, no to już nie umiemy kochać, no bo to jest nasza natura buntownicza, która po prostu nie potrafi. Tu nie chodzi o to teraz, że wszystkich mamy trzymać, ktoś się buntuje i my dalej z nim. Nie, nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że miłością szanujemy takiego człowieka, błogosławimy go, modlimy się, bo Pan Jezus też na siłę nikogo nie ciągnął, tak? Jego Boża miłość jest bezwarunkowa, ale też jest y, opisana, jak w niej chodzić, żebyśmy mogli dostąpić tego błogosławieństwa. Dlatego wiele ludzi się buntuje, próbuje wyrzucać różne rzeczy. Kochana siostro, jak jesteś tutaj, to będę miał chwilkę czasu, to napiszę albo nagram się. Wiele rzeczy możesz nie rozumieć, wiele rzeczy ja też mogę nie rozumieć, ale to, co rozumiem i co słyszę z twojego głosu, z waszego głosu, kiedy piszecie do mnie, to widzę ten żal, smutek, mm, rozgoryczenie, niezrozumienie i tak naprawdę szukanie idealnych ludzi w Bożym Królestwie, w chrześcijaństwie, a tak naprawdę Pan powiedział, że nie ma nikogo idealnego, tylko Pan Jezus jest ten idealny i my dążymy do tego, do tej doskonałości w Nim. My możemy popełniać błędy, możemy zrobić, ale ty lub ja, jeśli widzimy takie rzeczy, że, że są problemy, to ja i ty powinniśmy, powinniśmy, bo to nie o to chodzi, że musimy, tylko powinniśmy Zmieniać to. Jeśli widzimy, że są takie rzeczy, to ty i ja, tak? Chcę kochać jeszcze więcej, chcę czytać jeszcze więcej, chcę modlić się jeszcze więcej, zachęcać ludzi jeszcze więcej, być wsparciem jeszcze więcej. A takie podejście, jak piszecie do mnie lub do ludzi, bo zawiedliśmy się, bo jesteśmy rozgoryczeni, no to to jest to, to jest te ciało, które chce po swojemu. Jeśli ja chcę, aby zmienić swoje życie i innych, to muszę siebie zmienić, żeby inni widzieli, że ja postanowiłem iść za Chrystusem. Moje ciało mówi, o, tego nie lubię, tego nie kocham, temu nie wybaczę, bo ten taki, a tamten taki. A Bóg do mnie mówi, wybacz tak jak ja tobie wybaczyłem. Ojcze, Ty, który jesteś święty, cudowny, powiedziałeś, abym wybaczał. Więc ja przychodzę z decyzją wybaczenia. Powiedziałeś, żeby czytać słowo, by poznać Twoją miłość. Ja to robię. Kiedy ja mm, mam coś złego powiedzieć, to się zaprze samego siebie, aby cię pobłogosławić, pomimo że czuję, że mnie skrzywdziłeś lub zraniłeś. Ale ja, świadomy Bożej obecności, Bożego Słowa, którego czytam, Pan mówi wybacz, bo on może nie wie, co czyni lub nie wie, co powiedział. Możesz mu powiedzieć, słuchaj bracie, nie fajnie do mnie powiedziałeś, czuję, że serce mnie dotknęło. O co chodziło tobie w tej sytuacji? Bo jak my będziemy za każdym razem szukać idealności w człowieku, no to my nigdy nie znajdziemy swojej tożsamości w Chrystusie. To ja nigdy nie będę zadowolony, to ja nigdy nie będę kochał, to ja nie będę mówił fajne rzeczy do ciebie, tylko będę narzekał. I będę zamiast głosić błogosławieństwo, to ja będę cały czas narzekał tutaj. Rozumiecie, o co chodzi? Bo to nie chodzi o to teraz, bo to ja chcę cię wzmocnić, bracie, ja chcę cię, siostro, w miłości powiedzieć, takie napomnienie braterskie, bo Pan powiedział, jedni drugich napominajcie w miłości, tak? Więc napominam cię, ty próbujesz do mnie coś mówić, ja ci mówię o rzeczach, które możesz zmienić w swoim życiu, bo to chodzi o twoje serce. Ja nie mam z tobą styczności, ty do mnie piszesz, ja nawet cię nie znam. Mówisz, że jest brat, siostra, ale to, co piszesz, to już widzę, że to nie jest braterstwo, tylko to jest twoje. Ty chcesz, bo ty chcesz. Ale zmianę na Chrystusowej nie do końca. Więc jeśli ja opowiadam o Chrystusie, to ja wiem, jaki mam tożsamość i wiem, jak Chrystus mówi i wiem, jak ci pomóc. Dlaczego? Bo Bóg powiedział, idź i opowiadaj, co ci uczyniłem. Dlatego opowiadam ci, jak zmieniłem swoją postawę wrażliwości serca, gdzie dawałem się ranić, dawałem się po prostu zasmucać, po prostu różne rzeczy w moim sercu były. A Bóg mówi do mnie, Marcin, gdzie ty patrzysz? Wow, mówię, co jest, tato? No jak gdzie patrzę? No zobacz, jak się czujesz. Zobacz, przecież powiedziałeś, że umarłeś dla mnie, że umarłeś dla Chrystusa.
Siostro, bracie, jeśli umarłeś dla Chrystusa, to dla Niego też będziesz przechodził prześladowania i cierpienia i różne rzeczy. Więc jeśli przechodzisz to, to wiecie, co Słowo Boże mówi? Błogosławieni jesteście, kiedy przechodzicie różne trudne rzeczy i błogosławieństwa, yy, po prostu naśmiewania, atakowania. Błogosławieni jesteście, charakter wasz się wasz kształtuje. Jeśli chcesz wzrastać w Panu Bogu, chcesz zrozumieć Jego Bożą miłość, to On cię kształtuje w tym wszystkim. Cześć, kochana Haniu, cześć Pawełku, mój bracie kochany, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj troszeczkę mogę poczytać z wami tutaj też, co piszecie. Niech imię Jezus będzie wywyższone, chwała Bogu. Amen. Niech Duch Boży zmienia serca wszystkich, którzy tego nauczania słuchają. Amen, amen, bo o to tu chodzi, kochani, o to tu chodzi, po to to nauczanie robię, aby zmieniło się nasze serce. Chcę pokazać to wszystko, co Słowo Boże zapisało dla nas jako konstytucja Bożego Słowa. Mam po prostu autorytet naszego Pana Jezusa, abyśmy mogli wymieniać się Bożym Słowem, abyś mógł wzrastać, abyś zrozumiał, co to znaczy radykalne uczniostwo. To jesteś ty i Chrystus. Halleluja. I będziesz wiedział, jak być uwolniony, jak wzmocniony, jak posilony, jak wszystko jest zapisane. Będziesz wiedział, to to szatan, co, co to wąż starodawny, o co tu chodzi, dlaczego tak się stało, dlaczego my się tak zachowujemy. Pan powiedział, żebyśmy byli mili, serdeczni. Owocem zaś ducha jest miłość braterska. Co to jest miłość braterska? To jest, szczerze ci mogę powiedzieć, ty możesz mi szczerze coś powiedzieć. Nie obrażamy się, nie fochujemy się, tylko po prostu głowa w dół i mówi, Boże, okej. Ciało moje mówi, aj, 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 tak bym mu zrobił, nie? <laughs> A Bóg mówi, wybacz. Bo jeśli mówisz, że chcesz być w rodzinie Bożej, a nie możemy do siebie mówić, no to, to tak jak ja bym do dziecka, do żony, żona do mnie nic nie mówił. Bo nie chcę słuchać, bo mnie to, wiecie, będzie dotykało. Wiecie, wiele rzeczy przez ludzi mnie dotykało i pokazało mi to, ile mam niedociągnięć. Ile mam problemów ze sobą. Ile rzeczy muszę jeszcze zmienić. I mówię, Boże, chwała Ci za to. Bez tego bym nie wiedział. Kiedy zderzam się z takim właśnie rzeczywistością dnia codziennego, dnia codziennego, kochani. Nie, nie, ja tutaj nie chcę nauczania robić uduchowionego, bo, bo Pan mi powiedział, aby nie zniweczyć krzyż. Ja bym chciał Ci w prostocie serca przekazać Ewangelię tak, jak Bóg mówi, w prostym języku. Żebyś zrozumiał tak i amen, nie i amen. Czyli mówię tak lub nie. Tego nie rozumie, to rozumie. I wtedy będziemy chodzić w błogosławieństwo, będziemy służyć. Dlaczego jedni służą, drudzy nie służą? Zaglądnij się do serca. Dlaczego Bóg nie wysłuchuje modlitw, a moich wysłuchuje? O co chodzi? Dlaczego ja przez te tygodnie ostatnie, kiedy właśnie zostawiłem te swoje stare rzeczy, te zranienia, te, te niezrozumienia i zacząłem wielbić Pana, zaczęły się dziać. Zacząłem modlić się, zaczęły się rzeczy dziać.
Jedne się dzieją, drugie się nie dzieją. Rozmyślam, czy mam pretensje do Pana Boga? Nie. Nie mam pretensji. Cały czas mówię, Panie, pokaż moje serce, co tam jeszcze się kryje, gdzie jest może pochowane, coś, co może przeszkadza mi, aby głosić Ewangelię, dobrą nowinę o Chrystusie, o radości Pana. W Nim mogę mieć tą radość, w Nim mogę kochać, w Nim mogę wybaczać, w Nim mogę kochać swoich wrogów. Jakim sposobem ja mogę kochać wrogów, jak będę cielesnie yy, cały czas chodził zbuntowany? Więc kochany bracie i siostro, też do was tutaj mówię, abyśmy się modlili, aby każdy mógł być za, zanurzony w Jezusie Chrystusie całkowicie, całkowicie, nie tylko dotąd, dotąd. Całkowicie, aby nas nie było, aby świeciło światło Boga żywego, abyś mógł przedstawić dobrą nowinę o Chrystusie w prosty sposób, żeby połączyć się, będę to zawsze pokazywał, bo będę na tym szkolenie robił yy, niedługo w Warszawie na ten temat trzech kół, żebyś połączył się do tego serca. Ten grzech nas oddzielił niestety od naszego Pana Jezusa Chrystusa, poszliśmy po swojemu. Ale Pan Jezus przyszedł tu na świat, żeby cię uratować i mnie. Uzdrawiał, wypędzał demony. Pokazał wszystko, zmartwychwstał dla ciebie trzeciego dnia. Dlatego ochrzciłeś się w imieniu Jezusa, nie za dziecka w kościele. Ochrzciłeś się dlatego, żeby powrócić do pierwszej miłości, do Chrystusa Jezusa. Nic się nie liczy, kiedy za dziecka ktoś cię ochrzcił, żebyś pamiętał, kochany człowieku. Dla ciebie niewierzący i religijny człowieku, pamiętaj, że ten dziecko, które tam było ochrzczone, ono nie pamięta, ono nie wybrało drogi Jezusa Chrystusa. Ono było ochrzczone przez człowieka, który gdzieś tam w kościele go. I wiele ludzi ma pretensje, dlaczego mamo mnie ochrzciłaś yy, po prostu w danym miejscu, jak to jest religia, którą narzuciło nam po prostu system. Ja chcę świadomie wybrać swoje, twoje, swojego Stwórcę. Ja chcę świadomie poznać Go. Tak jak ostatnio chrzciliśmy naszego brata Pawła, on chciał poznać Chrystusa, on chciał poznać imię w ogóle Stwórcy. On wiedział o religiach na całym świecie. On wiedział, że tylko Jezus Chrystus zmartwychwstał. I kiedy zaczął modlić się i prosić: Stwórco, nie wiem, jak masz na imię. Nie wiem, jak mam do ciebie mówić. Nie wiem, dlaczego ja mam się ochrzcić, po co się mam ochrzcić. I nagle przyszło właśnie to, że Jezus Chrystus ze swej miłości oddał za niego życie i On już przepowiedział to w Starym Przymierzu przez proroków i dzisiejszych proroków różne rzeczy, że będą ludzie prorokować. I tylko jeden człowiek, który zabity został, nazwali, nazwany jest Jezus Chrystus, Zbawiciel. On umarł za ciebie, a teraz powiedział, że możemy wszyscy umrzeć dla Niego i żyć życiem świętym. Wow! Dlatego idę jako ja, świadomy człowiek. Idę do wody jako świadomy wyznawca.